Minut, dokładnie 30 minut, to daje 20 km na godzinę. I miejsce trzecie Omond Moses Masai Eldoret, Kenia. 30 minut i 1 sekunda, 19,99 km na godzinę. Jeśli chodzi o panie, Ewka Kucharska z Pszczyny 35 minut 36 sekund. Paulinka Golec z Krakowa 37 minut 5 sekund i nie, Agnieszka, przepraszam, 37,05 i Paulina Golec trzecia 37,32. Nagadałbym głupot i potem by mnie na podium trzeba byłoby po dwie dziewczyny wkładać i załatwiać tematy tak jak trzeba.
I na metę wpadł przed momentem pan Paweł Ćwięgowski z Krakowa. Witamy.
Iza, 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 no ja cię smolę bez numeru i tak wolno tym razem. Iza Cieluch. Iza Cieluch to jest dziewczyna. Nie, Cieluch, dla mnie to jest panieńskie nazwisko, ja nowego nazwiska nigdy się nie da. No, a. Aga, Aga, Aga! A Iza Cieluch to jest dziewczyna, która wygrała bieg Siedmiu Dolin w Krynicy kiedyś. Także to są takie dziewuszki, które zagoniłyby chłopa na śmierć. Brawo, brawo, brawo! Muszę ci powiedzieć, stary, że dziewczynę na finiszu wyprzedzić, to ja bym każdego. Zobacz. Przepięknie. Podchodź do przodu, tam jest woda, tam jest medal, tam są masaże, tam jak znam życie są fizjoterapeuci, odtejpują ci wszystkie bolące członki i tak dalej. Także na jutro będziesz jak ryba i biegniesz półmaraton. Jacek, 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 ruchy! Przepięknie.
A ja jeszcze przypominam o naszej pysznej grochówce w białym namiocie, drodzy Państwo, można się posilić.
Bardzo proszę.
Tam również niedaleko za ogrodzeniem można wydrukować dyplom z wynikiem.
Brawo, brawo, brawo.
Bardzo gorąco do tego zachęcam i proszę raz jeszcze o wszystkich o przejście do przodu. Zróbmy miejsce tym, którzy jeszcze nie ukończyli biegu. A zaraz to zrobią, godzina i 7 minut za nami.
Z numerem 220 kolejny zawodnik. I zobacz, jaka to jest piękna taktyka na upał. Dalej pan biegnie, nie zatrzymał się. Niech pan biegnie, proszę pana.
A z numerem 220 witamy pana Dominika Ogiegło z Wadowic.
I 1057 numer.
A numer 1057 to pan Jerzy Leonarczyk z Krakowa.
I numer 513.
A numer 513, witamy serdecznie, pan Michał Walczyk, również Kraków.
Wie pani o tym, że na mecie jest strefa ochronna i wolno wyprzedzać? O, no to... No, nie. Panie Adamie, trzeba znak postawić, że jest strefa ochronna dla mężczyzn. Bo nas kobiety leją. Numer 460.
Numer 460 pan Zdzisław Mamro, Kraków.
A czy mógłby pan z dyplomem nie przechodzić tamtędy? O właśnie, tam jest wyjście, tak? Do pana, do pana. Można skokiem tygrysim przez żywopłot. I brawo dla pań! No i Asia Kowalczyk. FK, FK, no nie dogina. To jak ty biegłaś na całej trasie, jak ty teraz taki finisz ładujesz?
I numer 58 pani Ania Fuchs.
I Nowa Huta, Brawośka. Nowa Huta to jest takie miejsce, co mają zalew. No, przepięknie, przepięknie, Niepołomice. I Stasiu Pocoba. To jest wielki biegacz. Należą mu się duże brawa. Jeżeli gdzieś jest w okolicy jakiś fajny bieg. Tak jest, support, tak, support, support. Andrzej Szczepocki, woda, tutaj coś tego. Tak, liczy na coś. Liczy na buziaka, powiedział. Ja już mówiłem o tym, że mężczyźni nie powinni kobiet w strefie ochronnej wyprzedzać. A jak już się tak zdarzy, to powinni przeprosić. A czy koleż...
A my witamy reprezentanta Mogilan, Łukasz Leśniak z nami, numer 507.
No jak właśnie? Jak nam się medalistki cofną do tyłu, to biegacze też się tu nie będą zatrzymywali. Bo ludzie chcą robić zdjęcia, w związku z tym wyłażą przed was. Albo wychodzą, jak kto woli. Nie musisz patrzeć na zegarek, tu masz taki duży zegar, świetny. Pięknie.
No i robi nam się coraz bardziej pusto. Jak znam życie, najwidniejszy człowiek bez butów biegnie na końcu. Nie wiem, czy nie zrobić zrzutki na jakieś buty dla tego chłopa z Bochni. Chociaż tam robili asfalt i wysmołowali koło mostu w Radziszowie, więc może ładnie utydłany tu przywieźć dzisiaj. Numer 425. Ale luzik, ale pięknie, tak jest, za łapkę. Ale pięknie. I brawo. Tak jest, Kamila, przyzwyczajaj się, przyzwyczajaj się. Każdy jest zwycięzcą, pani również gratulujemy, jest pani na mecie.
Witamy, witamy panią Anię Hrynczuk-Łabno z Łuczyc. Wielkie brawa.
Łuczyce to gdzieś tam za hutą.
Podobno.
Ale tam też jest Ruszcza. A Ruszcza mi się źle kojarzy. O, jest najważniejszy człowiek w Oświęcimiu. Józef Madej, Mad Max. Dziwię się, że Józef biega bez partnerki jakiejkolwiek. Józef ma dziewczynę na każdym biegu. I gdzie by nie popatrzeć na zdjęcia, zobaczcie w internecie, jak zobaczycie Józka, zawsze biegnie z kobietą. A tutaj jakiś taki samotny i smutny.
A tuż za nim na mecie zameldował się pan Krzysztof Godlewski z Krakowa.
Piękna grupa Night Runners. Tylko kto wam pozwolił w dzień biegać? I brawo dla Państwa! Dajcie im brawa!
A jest to pan Wojciech Zębała i pani Agnieszka Zębala. Gratulujemy!
Jak biegają się w nocy? Wyobrażasz sobie tak wstać i biegać o tej drugiej w nocy? Nie są przyzwyczajeni biegać.
No i zawodnicy mają jeszcze 17,5 minuty na dokończenie biegu.
Numer 361. I duże brawa.
Pan Piotr Poniedziałek.
Brawo, panie Piotrku, dzisiaj jest co prawda sobota, ale gratulujemy szczególnie gorąco, bo jest pan z nami.
To na początku to jest godzina 30.
A ja wspomnę jeszcze, że oprócz masażu można skorzystać z porady dietetyka. Też w tym białym namiocie wszystko się odbywa. Tam jest wszystko, drodzy Państwo. Woda, grochówa, masaże, dietetycy. Także gorąco polecam przejście do białego namiotu, a zaraz obok niego po prawej stronie również biały namiot Urzędu Miasta i Gminy Skawina. Tam drukujemy dyplomy pamiątkowe z wynikiem i miejscem.
Dietetyczna grochówka, ciekawie brzmi. Pewnie z wkładką jeszcze.
Oczywiście, że tak.
Dodajmy jeszcze do tego pół litra piwa, to jest około 600 kalorii i jest full dieta w Skawinie na biegu. Ale co by nie powiedzieć, grochówka jest pyszna, nie należy jej sobie odmawiać. Piwka zresztą też. Oczywiście bezalkoholowego, bo tu absolutnie nikt nie mówi o alkoholu.
I czekamy na kolejnych zawodników, bo już za chwilę wspomniana przeze mnie niespodzianka, która już niespodzianką nie jest, skoro o niej mówiłem. Trzy piękne solistki z gminy Skawina zapewnią nam rozrywkę, zaśpiewają piosenki w trzech językach. Będą piosenki po polsku, po francusku, po hiszpańsku. Skoro bieg międzynarodowy, piosenki też muszą być w różnych językach. Obiecały, że za rok nauczą się piosenki w dorzeczu masajskim, żeby wspomóc kolegów z Kenii.
Z plemienia Kalendzi. Widzę, Andrzej Mielec na chwilę się uwolnił od swojego opiekuna i anioła stróża Zbyszka Bierzynki. W związku z tym dajmy mu trochę czasu. Możesz się schować, Zbyszek cię nie widzi. Pospaceruj luźno, Andrzej, także spoko. I tak jak powiedziałem, Paweł Mej będzie ostatni. Tradycyjnie wjedzie z flagą narodową. Bez butów. Znajdziemy jakąś skarbonę, uzbieramy mu na buty, bo chłop bidny bez butów loto.
Ale to już dobre parę lat zbiera na te buty. Nie wiem, czy ludzie tak mało hojni są, ale w to nie wierzę.
Najlepsze buty sobie uszył w Strzelcach Opolskich 4 lata temu. Było minus 17 stopni, wyjechały służby miejskie na trasę, zlały odpowiednią chemią drogę, bo bieg się odbywa w ostatni weekend przed świętami. Paweł pobiegł bez butów, poparzył stopy, 3 miesiące w szpitalu i to jest właśnie czasami bieganie bez butów.
W Krakowie na biegu sylwestrowym jest zapis w regulaminie właśnie, żeby przeciwdziałać Pawłowi, że bez obuwia sportowego biegać i brać udziału w biegu nie wolno. Także troszeczkę zadziałali na korzyść chyba Pawła, bo czasami ta jego pasja i chyba fajna rzecz w lecie, nie do końca w zimie musi jakieś pozytywne emocje budzić.
Ciepło i polewali drobiazg.
A my witamy panią Anię Kozdrę z Krakowa, numer 170, kolejna zawodniczka na mecie.
Nie mogę się doczekać tego
Pani Aniu, dużo ludzi tam jeszcze za panią? Trzy osoby, tak? Czekamy cierpliwie.
Powiem szczerze, że jak biegam, to się nie oglądam za siebie.
O, jest ten Bernard właśnie. A pani Madejowa?
No to czekamy w takim razie na te trzy osoby.
Był spis wszystkich ludzi biegnących.
Kamila ta na pudle na drugim miejscu przebiegła miesiąc temu pierwszy półmaraton, teraz już jest na pierwszym placu. Pierwszy półmaraton, walczy dziewczyna i... Drugi, tak, piąty, dobra. Piąty? Skąd ci się nabrało tyle, Kamila? A, bo ty jesteś night runner, ty w nocy biegasz, tak.
Amelka! Chyba cię pomściło!
O, ktoś tam odprowadza telefonem komórkowym żonę z Nowej Huty. Film kręci, ja cię smolę. Ania, tak jest, Ania. Zresztą dzisiaj same Anie biegały. Ale jak dziewczyny z ratownictwa medycznego przyjeżdżają, to myślę, że coś się Pawłowi mogło podziać.
Ale babcia dzielna!
No pewnie tak. Myślę, że jeszcze jakiś samochód pojedzie na helikopter.
Aleście chłopy dowaliłeś. Dzisiaj robicie kolację i sprzątacie cały tydzień.
A on był starszy, czy nie?
Nie mówię o wynoszeniu śmieci.
I mamy jeszcze dwie osoby na trasie. I czekając na nich, drodzy Państwo, wspomnę, że 31 maja podczas Dni Skawiny organizujemy wspólny trening biegowy razem z Łukaszem Martyną. Bardzo serdecznie zapraszamy na ten trening. Wszystkie informacje będą pojawiały się i na stronie Centrum Kultury i Sportu w Skawinie oraz na fanpage'u Skawina Biega. Bardzo proszę o śledzenie tych informacji. Wspólny duży trening na Dniach Skawiny 31 maja w niedzielę.
Kolego, ale nie tamtędy.
I kolejna informacja biegowa ze Skawiny. W dniach 14-15 czerwca odbędzie się test Coopera na stadionie Skawinki. Wszyscy z gminy dobrze wiedzą, gdzie jest stadion Skawinki. 14-15 czerwiec, test Coopera, a już jutro o godzinie 15 na Starorzeczu oraz na Błoniach Skawińskich odbędzie się bieg na orientację. Również zapraszamy do wzięcia udziału w tym wydarzeniu.
A co to jest test Coopera, to pewnie wszyscy wiedzą, a jak nie wiedzą, to polega to na tym, że w ciągu 12 minut trzeba nabiegać jak najwięcej metrów, aż do zgaszenia światła. W zasadzie zatrzymujemy się, domierzamy i to daje wynik naszych możliwości. Myślę, że tak normalnie to 2 km każdy w 12 minut robi, jak idzie na maksa, jak przynajmniej tydzień, 2 tygodnie trenuje. Także serdecznie zapraszamy. Test Coopera pokaże, jak jesteśmy mocni, a oprócz tego może zarazi nas bieganiem tych, którzy siedzą na trybunach i nie biegają, bo siedzą też tacy, którzy przyszli pokibicować, a biegają.
Tak jest, a kolejna impreza biegowa w Skawinie odbędzie się 22 maja. Tutaj, gdzie jesteśmy, impreza profilaktyczna Zachowaj trzeźwy umysł. Można zgłaszać sztafety honorowe 4 razy 200 metrów dookoła Sokoła. Biegamy 22 maja. Zachowaj trzeźwy umysł. Także jak widzicie Państwo, dużo się dzieje w Skawinie. Dużo imprez biegowych. Przypominam, jutro bieg na orientację, 31 maja wspólny trening.
Tak jak co niedzielę razem z grupą Skawina Biega spotykamy się za dworkiem skawińskim. Zapraszam wszystkich do udziału w tych treningach.
Dobra, to robimy składkę, bo idzie najwidniejszy biegacz.
Tak. Ja robiłam sobie próbę.
Paweł, ruchy, ruchy jakieś tam. O właśnie.
Ja go nie widzę.
Paweł Mej.
No ma jeszcze 7 minut, żeby się zmieścić w limicie czasowym, ale dobrze, że nie dał nam na siebie tyle czekać. Paweł Mej, Bochnia oraz numer 916, pan Kordian Andres z Katowic.
Paweł, muszę ci przypomnieć, że obowiązuje cisza wyborcza, a ty masz jakieś plakaty na sobie. Nie możesz, nie możesz, nie.
Chciałem zaprosić wszystkich na 4 lipca.
To ja ci dam mikrofon, żeby się nie dał.
Chciałem zaprosić Was na bieg charytatywny ulicami miasta Bochni. Na rynku bocheńskim jest meta. To będzie zawody są 4 lipca, początek wakacji. Tam będzie Andrzej Lachowski i Przemek Babiarz. Zapraszam. I telewizja TVA Angilia. Ja jestem współorganizatorem, ulotki są na mecie.
Ulotki są tam w tym.
Tak, tam
A tam w tym to znaczy gdzie?
No w tym.
No i pościągaj te ogłoszenia.